Zastanawialiście się kiedyś, co bardziej się opłaca? Montaż instalacji gazowej za 3000 zł, czy włożenie takich samych pieniędzy na lokatę bankową? My dokładnie to policzyliśmy. Zapraszamy na kolejny odcinek 60 sekund z LPG. Mamy do dyspozycji 3000 zł. Tyle kosztuje instalacja gazowa dobrej klasy montowana w dobrym warsztacie. Jeśli nasz samochód spala 8 litrów benzyny na 100 km, to przy obecnych cenach benzyny i gazu 3000 zł zaoszczędzimy po przejechaniu w ciągu roku 18 tysięcy km na gazie. I to uwzględniając koszty rozruchu na benzynie oraz o 63 zł droższe badanie techniczne. Za to w kolejnym roku eksploatacji nasze oszczędności wyniosą aż 3010 zł. To oznacza, że inwestując 3000 zł, po 2 latach mamy instalację gazową i ponad 3000 zł oszczędności. Pójdźmy teraz do banku. Najlepiej oprocentowana lokata oszczędnościowa daje obecnie 4% zwrotu w skali roku. Wpłacając 3000 zł, po 2 latach na naszym koncie znalazłoby się ledwie 245 zł. Ale tyle nie będzie, ponieważ od tej kwoty należy jeszcze odjąć podatek, czyli ponad 46 zł. Po opodatkowaniu zostaje nam 198 zł zysku. Jak to się ma do 3000 zł oszczędności dzięki LPG? Czekamy na Wasze pytania pod adresem 60sekund@gazeo.pl. Piszcie, pytajcie, jesteśmy dla Was.